Autopromocja.
Minęła pierwsza, tu program Pierwszy Polskiego Radia. Patryk Lachowski, dobry wieczór, zapraszam na aktualności Jedynki. Podczas zakończonego spotkania omówiliśmy gwarancje bezpieczeństwa dla Ukrainy, które zostaną udzielone przez państwa europejskie przy koordynacji Stanów Zjednoczonych, przekazał prezydent U S A Donald Trump. A chodzi o rozmowę w Białym Domu o perspektywach zakończenia wojny na Ukrainie. Amerykański prezydent poinformował o rozpoczęciu negocjacji w sprawie zorganizowania spotkania prezydenta Ukrainy Władimira Zełenskiego z prezydentem Rosji. Donald Trump rozmawiał o tym telefonicznie z Władimirem Putinem. Tymczasem francuski dziennik Le Figaro pisze o radykalnej zmianie tonu między Donaldem Trumpem i Włodymirem Zełenskim. Trump jest przekonany, że sukces na Ukrainie jest w zasięgu ręki i wierzy, że Putin jest gotów zaakceptować pokój, relacjonuje Le Figaro. Nic nie jest ustalone, dopóki wszystko jest, wszystko nie jest ustalone. Uważa jednak amerykanista z Fundacji Pułaskiego Bartłomiej Kot. Ekspert mówił o tym w Polskim Radiu dwadzieścia cztery.
Od spotkania dopiero trójstronnego będzie naprawdę wiele zależeć w kontekście rozwoju dalszego sytuacji wojny w Ukrainie. Jeżeli rzeczywiście rezultatem ma być doprowadzenie do pokoju w tej wojnie, to myślę, że wiele możemy jeszcze przełknąć.
Organizację takiego trójstronnego spotkania prezydentów Ukrainy i Rosji, a także własny udział w nim zapowiedział Donald Trump. Organizacją spotkania mają się zająć wiceprezydent U S A J D Vance, sekretarz stanu Marco Rubio oraz specjalny wysłannik prezydenta do Rosji Steve Witkoff. Tragiczny bilans długiego weekendu na drogach i nad wodą zginęło pięćdziesiąt siedem osób. Od piątku do niedzieli w wypadkach drogowych życie straciło czterdzieści sześć osób, a szesnaście utonęło podczas wypoczynku nad wodą. Na szczęście bezpieczniej było w górach.
Wśród śmiertelnych ofiar wypadków jest sześćdziesięciosiedmioletnia pasażerka kampera, w który na niestrzeżonym przejeździe kolejowym w miejscowości Gronówkowo w powiecie toruńskim z ogromną siłą najechał pociąg. Wśród ofiar są także trzydziestosiedmioletni strażak ochotnik i jego dwuletni syn. Na ich auto w miejscowości Wozławki na Warmii najechało rozpędzone Audi. Do wielu tragicznych wypadków dochodziło także nad wodą. W Bałtyku w miejscowości Stegna utonął mężczyzna, który rzucił się na ratunek swoim córkom porwanym przez prąd wsteczny. Bezpieczniej było w górach. W Tatrach ratownicy T O P R interweniowali czterdzieści trzy razy. W Karkonoszach goprowcy udzielili pomocy trzydziestu sześciu osobom. Obyło się bez śmiertelnych wypadków. Paweł Pawlica, Polskie Radio.
Prezydent Karol Nawrocki powołał wczoraj swoich doradców. Wśród nich Beata Kempa i Błażej Poboży, czyli byli współpracownicy Andrzeja Dudy. Wśród doradców społecznych znaleźli się między innymi były europoseł Jacek Saryusz-Wolski oraz historyk profesor Andrzej Nowak.
To są aktualności jedynki.
Stabilizuje się sytuacja na Wkrze w powiecie żuromińskim na Mazowszu, gdzie doszło do katastrofy ekologicznej. Od weekendu woda jest natleniana przez agregatory i pompy. Z rzeki wyłowiono ponad osiemset kilogramów śniętych ryb. Przyczyną sytuacji nie było skażenie zewnętrzne, mówi wojewoda mazowiecki Mariusz Frankowski.
Przyczyną tego było najprawdopodobniej spływająca woda z pól, gdzie rzeka wystąpiła na rozlewiskach w województwie warmińsko-mazurskim. Poprzez spływ tej wody, która była z azotem, razem z temperaturą bardzo wysoką, no doprowadziła do tej sytuacji, że mamy tak niski poziom tlenu i stąd te śnięte ryby.
Wojewoda mazowiecki apeluje, by nie kąpać się we Wkrze ani nie poić zwierząt wodą z rzeki. W aktualnościach zaglądamy jeszcze na korty turnieju W T A Cincinnati. Iga Świątek walczy w finale o końcowy triumf z Jasmine Paolini. No i mamy jak na razie zero do zera, choć rywalizacja jest bardzo zacięta. Do tego spotkania oczywiście będziemy jeszcze powracać. To były aktualności programu Pierwszego Polskiego Radia.
Pogoda.
Noc pogodna, lokalnie mgły ograniczające widzialność do trzystu metrów. W ciągu dnia termometry wskażą od dwudziestu trzech do dwudziestu sześciu stopni. Nieco chłodniej będzie tylko nad morzem i w kotlinach górskich. A teraz morska prognoza pogody na Bałtyk południowy i południowo-wschodni ważna do godziny trzynastej. Sytuacja baryczna z godziny osiemnastej. Klin wyżowy z nad Morza Północnego, Danii i Polski powoli słabnie. Zatoka Niżowa z nad Skandynawii pogłębia się i przemieszcza na południowy wschód. Bałtyk południowy. Wiatr zachodni do południowo-zachodniego trzy do pięciu, później na północy w porywach sześć w skali Beauforta. Stan morza dwa do trzech. Temperatura powietrza około dziewiętnastu stopni, widzialność dobra. Bałtyk południowo-wschodni. Wiatr zachodni do południowego do południowo-zachodniego trzy do pięciu w skali Beauforta. Stan morza trzy. Temperatura powietrza około osiemnastu stopni i widzialność dobra. Zatoka Pomorska. Wiatr południowo-zachodni do zachodniego dwa do czterech, okresami do pięciu w skali Beauforta. Stan morza dwa. Widzialność dobra. Wybrzeże Środkowe. Wiatr południowo-zachodni do zachodniego trzy do pięciu w skali Beauforta, stan morza dwa do trzech, widzialność dobra. Zatoka Gdańska. Wiatr południowo-zachodni trzy do pięciu pod koniec, przechodzący w zmienny jeden do trzech w skali Beauforta. Stan morza trzy do dwóch, widzialność dobra. Prognoza orientacyjna na następne dwanaście godzin. Bałtyk południowy. Wiatr południowo-zachodni do zachodniego trzy do pięciu, na północy w porywach sześć, pod koniec na północy skręcający na północno-wschodni i wzrastający na pięć do sześciu w porywach siedem w skali Beauforta. Bałtyk południowo-wschodni. Wiatr południowo-zachodni do zachodniego cztery do pięciu, początkowo w porywach sześć, pod koniec na północy skręcający na północno-wschodni i wzrastający na sześć do siedmiu w skali yy, Beauforta oczywiście. I to była morska prognoza pogody.
Jedynka. Polskie Radio. Autopromocja.